No i witam panny. Tak jak mówiłam na wstępie. Pięć talii, pięć kart, pięć aspektów tego rozkładu na tą pełnię. Co z duchowości warto by było wdrożyć w życie codzienne w tą ziemską sferę? Cztery kielichy. Co z tej sfery uziemionej, materialnej warto by było przełożyć na sferę duchową? Trójka buław. Co wymaga uzdrowienia, posprzątania, oczyszczenia? Żeńska, kobieca energia. Co będzie można pożegnać, jak zrobimy powyższe trzy kroki. I do tych kart y, tytuły interpretacji są w książeczce, więc tu przy omawianiu będziemy wiedzieć, co to za tytuł, nie pamiętam tej karty. Co, gdy zrobimy to wszystko, wreszcie znajdzie sobie miejsce, a już to gdzieś jest, czeka. Uwielbiam tą kartę bardzo. No i jeśli chodzi o tą czwórkę kielichów, to tutaj mm, jej duchowy aspekt to przede wszystkim wewnętrzny spokój, wewnętrzna harmonia. Takie mm, poczucie zaopiekowania się sobą w kontekście, mówimy, duchowego rozwoju. Teraz to, czyli taką zdolność do kontemplacji, zdolność do medytacji, do znalezienia sobie cichego miejsca, gdzie po prostu można się uzdrowić przez chociażby skupienie uwagi na sobie, na tym, co czuję, to to trzeba by u Was przenieść na plan materialny. A więc bardziej taką codzienną radość z małych rzeczy. Trochę odpuścić tej pannowej analizy i zauważyć, że radość może płynąć z prostych, małych, codziennych przyjemności. I to poczucie takiego spokoju i uzdrowienia wdrożyć na inne płaszczyzny swojego życia, ale też po prostu doceniać to, co mamy i no, uzdrowić jakby siebie w tym kontekście właśnie materialnym. Nie wymagać od siebie zbyt wiele, pozwolić sobie czasem na lenistwo. Tak to widzę, aby to zadowolenie, ta harmonia, ten spokój, ten stan takiego właśnie zaopiekowania, troszczenia się o siebie mógł przejawiać się też właśnie w pracy, w domu, w relacjach ze znajomymi. Sami już najlepiej wiecie, co dokładnie u Was najbardziej tego potrzebuje.
Trzy buławy, które są reprezentantem rozwoju takiego właśnie materialnego, sukcesów w działaniach, które podejmujecie, zwłaszcza w działaniach zawodowych. Dążenie do osiągnięcia swojego celu, realizacja swoich ambicji i takie aktywne podejmowanie nowych wyzwań i wykorzystywanie swojego potencjału. Więc w kontekście duchowości tutaj może trzeba by więcej uwagi poświęcić na ekspansję waszej świadomości. Może zapisanie się na jogę czy na jakieś warsztaty rozwojowe albo cykl wykładów. Coś, co reprezentuje ten rozwój i poszukiwanie tego celu i dążenie do niego, ale na przestrzeni takich emocjonalno-mentalno-duchowych tematów. Co wymaga uzdrowienia, oczyszczenia? Być może nie jesteś jakby w pełni odkryciu tej swojej kobiecej energii. Pamiętajcie, że czy jesteśmy kobietami, czy mężczyznami, każdy ma w sobie i aspekty energii męskiej, i aspekty energii żeńskiej. Być może przez tą swoją właśnie skłonność do skrupulatności, obowiązkowości, robienia planów, spełniania swoich też założeń, być może gdzieś ta energia kobieca jest zepchnięta troszkę na bok. Być może styl życia, który prowadzisz, nie daje ci możliwości do tego, aby tak objąć tą kobiecą część siebie. Bo jest ona tak naprawdę trudniejsza niż energia męska do zaopiekowania, do przyjęcia, do uznania. Więc tutaj myślę, że trzeba przede wszystkim zaufać sobie i pozbyć się strachu. Może coś kiedyś lub ktoś kiedyś cię zranił i gdzieś masz obudowaną tą kobiecą energię, zabezpieczoną jakimś kokonem czy zasłoniętą ochronną tarczą. Ale pamiętaj, że jeżeli ktokolwiek nas skrzywdził, to to była wola tej osoby i nie było to spowodowane tobą. Więc nie pozwól, aby działania czy zachowania innych dyktowały ci, jaki, jaka masz być. I zaprzyjaźnij się z tą swoją kobiecą stroną, zacznij się nią ponownie cieszyć. A być może dla niektórych będzie to po prostu potrzeba uzdrowienia relacji z jakąś ważną dla ciebie kobietą. I gdy to już zrobisz, wasza odporność będzie tak zbudowana, że będą mogły odejść te wszystkie ochronne tarcze. Ta karta zaprasza, aby zwrócić się do naszych bliskich, do naszych społeczności, ale też do źródła, aby pomógł nam pozbierać się po jakimś ciężkim zdarzeniu, po jakiejś stracie, po jakiejś tragedii. I ta karta nawołuje do tego, aby się odnawiać i nie wycofywać, nie zamykać oczu w rozpaczy, nie odcinać się od życia. Więc myślę, że można wyrzucić będzie już wtedy te tarcze ochronne, te zbroje i po prostu nie walczyć o przetrwanie. Rozpocząć od nowa czerpanie korzyści z życia. Co wtedy będzie mogło się u Was objawić, co już czeka na to, ale ciągle nie ma miejsca?
Wychowanie w życzliwości. To jest tak jakby zatroszczenie się o samego siebie, traktowanie samego siebie z życzliwością, dbałość o wszystkie swoje sfery duchowe, emocjonalne, fizyczne, mentalne. Ta karta mówi, abyś uczcił, uczciła swoje wewnętrzne światło. Brak równowagi i zaniedbywanie siebie sprawia, że ono zaczyna przygasać złym myśleniem o sobie, złym traktowaniem siebie, pozwoleniem na przekraczanie swoich granic, wyrządzasz sobie krzywdę i gasisz to światło. Tak jakbyś porzucił, porzuciła swoją duszę. Więc z miłością i uwagą kieruj się do swojego wnętrza i szanuj tą swoją iskrę boskości, szanuj to swoje światło w tobie, które przecież każdy z nas ma. Myślę, że też wspaniale dla was, zresztą dla każdego, ale dla was być może wyjątkowo wspaniale będzie dawać efekty praktykowanie po prostu kontaktu z wewnętrznym dzieckiem. Wystarczy parę minut dziennie iść do tego wewnętrznego naszego małego dzieciaka, przytulić, pogłaskać, uśmiechnąć się, powiedzieć po prostu jestem. Wspaniale o tym mówi Izabela Kopaniszyn na swoim kanale Master Your Life, także tam jest mnóstwo live'ów, jak sobie wpiszecie w lupkę wewnętrzne dziecko Izabela Kopaniszyn, wyjdzie wam całe kompendium wiedzy na ten temat. A ja dziękuję, do usłyszenia przy następnej okazji. Mam nadzieję, że napiszecie jakiś komentarz, jak wasze wrażenia z tego trochę dziwnego, filozoficznego rozkładu. I ogólnie każde słowo od was mile widziane. I witam wszystkie wagi. Tak jak na początku mówiłam, mamy rozkład z pięciu talii. Pięć kart z każdej, pięć aspektów. I pierwszy to, jakie duchowe aspekty można przenieść na życie codzienne. I tu jest sześć kielichów odwrócone, ale chcę wam tu pokazać je. Ale oczywiście będziemy czytać je w postaci odwróconej. Następnie, co z tej materialnej, przyziemnej przestrzeni możecie zaimplikować w sferę materialną. Pięć denarów. Następnie, co wymaga uzdrowienia? To jest odpuszczenie. Gdy zrobimy powyższe trzy kroki, co będzie można już uwolnić, czego się będzie można pozbyć. I tutaj zarówno tytuł, jak i opis karty dopiero podam Wam z książeczki, ponieważ te karty nie są tytułowane. I co wtedy będzie mogło przyjść? Już czeka na Was, ale jeszcze nie ma na to przestrzeni zrobionej. Przedefiniuj, nadaj nową nazwę w twojej orbicie. Fajna jest bardzo, jest taka wiosenno-optymistyczna ta karta. Zresztą ten kwiat też, więc myślę, że tu już się ładna historia układa. Okej, w takim razie zacznijmy.
Odwrócona szóstka kielichów. Ja wam ją wezmę tak, żebyście mogli się jej przyglądać, ale czytamy znaczenie odwrócone. Odwrócona szóstka kielichów w duchowym aspekcie przede wszystkim może wskazywać na brak harmonii emocjonalnej, jakieś rozczarowanie może w tych, w tych sferach, ale też jakieś wewnętrzne może konflikty, może konieczność przezwyciężenia pracy z cieniem. W odniesieniu teraz do tej sfery materialnej, to być może po prostu macie jakieś takie niezadowolenie z życia codziennego, być może jakieś trudności w relacjach z otoczeniem, z ludźmi, z bliskimi, jakieś frustracje mogą wynikać z braku spełnienia, może po prostu jakieś rozczarowania, czy podjęcie, konieczność podjęcia działań, które miałyby poprawić jakość waszego życia, tego codziennego, bo być może nie jesteście zadowoleni z tego, jak ono wygląda. Więc tutaj trzeba by sięgnąć właśnie do takiej równowagi, do poszukania w sobie takiej przestrzeni, którą chcecie osiągnąć, tego stanu jakby, który, w który chcecie wejść, który chcecie osiągnąć i popracowanie nad tym. Skupienie się, co wymaga mojej uwagi, co ja mogę w sobie zmienić, co ja mogę na płaszczyźnie jakby swojej osoby, swojego istnienia zrobić inaczej lub wzmocnić, aby dodawało mi więcej zadowolenia codzienne życie, tak? I piątka denarów w kontekście, co z aspektu ziemskiego można by przełożyć na sferę duchowości. Konieczność radzenia sobie z jakimiś ograniczeniami. Być może nie macie takich możliwości, jakbyście chcieli, e, zajęcia się tą duchowością. Być może macie tyle właśnie obowiązków, tak wiele rzeczy codziennych zajmuje waszą uwagę, że brakuje wam jakby tej przestrzeni na tą subtelną, emocjonalną waszą płaszczyznę. A być może żyjecie w jakimś takim odizolowaniu od tego, poczuciu oddalenia. Tutaj myślę, że ważne będzie, aby za-, zainicjować taki proces pracy nad akceptacją samego siebie i poszukiwania w sobie wewnętrznego wsparcia, ale też mm, otwarcia się na wszelkie duchowe praktyki czy treści, które będą mogły dać wam takie ukojenie, będą mogły wypełnić tą przestrzeń, ten jakiś brak, który się tutaj pokazuje w tych sferach. Co wymaga uzdrowienia? I to jest odpuszczenie. No i to będzie bardzo ładnie się tutaj synchronizować. Odpuszczenie może być sporym wyzwaniem, bo czasami stawka jest duża, czasami jest to toksyczny związek, relacja z ludźmi, którzy nam nie służą, sytuacja w pracy, albo jakieś nadmierne przywiązanie do czegoś. To są nasze niespełnione nadzieje, marzenia, oczekiwania. Coś, co miało być inne, a nie do końca jest takie, jakbyśmy tego chcieli.
I być może zainwestowaliście bardzo dużo czasu, żeby coś z tym zrobić, ale jednak nie ma tego efektu, który był oczekiwany, który był spodziewany. I dla wielu jest to nie do zniesienia. I to wzmaga frustrację, poczucie właśnie takiego niezadowolenia. Ale gdy spróbujecie to odpuścić i przestać jakby, nie że jakby olać i zignorować, ale przestać skupiać tyle uwagi na tym, a zająć się tym, co z wami rezonuje, zająć się tymi sferami, które są dla was przyjemne, wzmacniające, to będzie można bardziej żyć chwilą obecną, bardziej wejść w to tu i teraz, być uważnym w teraźniejszości, a wtedy łatwiej będzie tak płynnie wyjść z tych trudnych sytuacji. Będzie można też przyjrzeć się, jakie są moje oczekiwania, bo może one są zbyt duże, może są po prostu nierealne. To jest taka świadoma obserwacja, ale bez zasilania tego emocjami, rozdrapywaniem, tego roztrząsaniem na milion aspektów. Po prostu odpuść. Zaakceptuj, że sytuacja jest jaka jest, przyjrzyj się jej i zastanów się po prostu, co możesz ty zrobić, aby ją zmienić, ale na pewno nie taplanie się w tym i nie rozgrzebywanie i takie nurzanie się w tym, co nie przyniosło ci satysfakcji, w tym, co nie jest takie, jakby się chciało, żeby było. I gdy spróbujecie to wdrożyć, to wtedy będzie można odpuścić właśnie tą walkę z trudnościami, bo wtedy pojawi się przestrzeń na przetrwanie trudnych czasów i wejście jak taki właśnie budzący się na wiosnę kwiat do nowego życia. Tu chodzi o to, aby radować się każdym momentem. Wiem, że każdy ma różne trudne sytuacje, problemy, ale rozejrzyjcie się wokół. Czasem wystarczy spojrzeć na przykład na piękne drzewo i przez chwilę poczuć tą radość. Bo ciągłe trwanie w tej energii wysiłku, poświęcenia, trudu, to jest takie zanieczyszczanie tego naszego źródła. Wyobraźmy sobie, że przepływa przez nas źródło czystej wody. A gdy my skupiamy się na tych wszystkich negatywnych rzeczach, na tym, co nie wyszło, na tym, co jest trudne, na tym, co jest wyzwaniem, to tak jakbyśmy z tej wody robili takie błotne bajorko. Więc pomyśl, co chcesz, żeby przez ciebie płynęło. Czy takie błoto, czy czyste, krystaliczne potoki. Znajdź taki punkt równowagi, pomimo wyzwań, jakie daje życie, postaraj się celebrować chociaż jedną chwilę każdego dnia. Parę minut poświęć na zachwyt nad czymś. Czy to nad naturą, czy nad zwierzętami, czy nad pięknym jakimś cytatem na przykład.
muzyką. Każdego dnia znajdź parę minut, aby pocelebrować radość, wdzięczność i taką świeżość. I dzięki temu będzie mogło w końcu objawić się w waszym życiu to, co już chce, ale ciągle jakby nie ma dla tego miejsca. I właśnie to jest to przedefiniowanie swojej orbity, czyli tak naprawdę zmień orientację, zmień swój punkt orientacji. Wyjdź ze starych schematów myślenia, wyjdź z tych starych nawyków, wyjdź z tendencji do oceniania, osądzania i odsuń się od wszystkiego, co zbyt mocno pochłania w ten sposób twoją uwagę. Zbyt mocne skupianie się na problemach, zbyt mocne skupianie się na negatywach, na czymś, co ci nie służy, jeszcze bardziej cię w tym zakleszcza. Uświadom sobie, że no czasem tak jest, że mamy też jakieś wzorce i nie wszystko da się za pstryknięciem palców pięknie uzdrowić. Ale gdy będziesz miał tą chęć tej zmiany, gdy będziesz miał chęć właśnie wprowadzenia chociaż takich maleńkich radości każdego dnia, to wtedy poczujesz, że wychodzisz z tej pętli, tego utknięcia. Poczujesz przestrzeń na coś nowego. A gdy ta przestrzeń powstanie, gdy będziesz mieć ją w sobie, to wtedy też automatycznie nowe rzeczy zaczną przychodzić. Bo jak jesteś w tym takim kłębowisku tych zaplątanych nitek, no to nawet jak będzie coś nowego, to nie będziesz w stanie jakby tego doświadczyć, cieszyć się tym, bo wokół będzie i tak plątanina tych wszystkich słupów, węzłów, blokad, czyli bałagan. Odśwież tą taki promyk światła wiosennego, powiew świeżości daj każdego dnia sobie, chociaż przez parę chwil. Naucz się skupiać na tym uwagę. Idealnie byłoby w takim samym stopniu, jak skupiasz na wszystkich innych rzeczach, ale to najczęściej jest niemożliwe, żeby aż tak. Ale naucz się chociaż parę chwil, jadąc do pracy, czy wracając z pracy, czy gotując obiad, zachwycić się nad kolorami przypraw, zapachami. Znajduj takie maleńkie przestrzenie, gdzie będziesz mógł przekierować swoją uwagę i myśli na te wysokie wibracje. Takie małe, małe momenty tych olśnień, zachwytów, wspaniałości. To też pomoże w szybszy sposób właśnie uwolnić to wszystko, co wam nie służy. Tego wam życzę. Życzę wam sukcesu w tej praktyce. Mam nadzieję, że podzielicie się w komentarzu wrażeniami. Pozdrawiam i do następnego razu. I witam wszystkie skorpiony. Tak jak mówiłam we wstępie, pięć kart z pięciu różnych talii na pięć różnych aspektów dla Was. I zaczynamy od odkrycia, jakie tam karty się dla Was kryją. W tym, co z duchowości, z duchowych aspektów wypadałoby wdrożyć w życie to codzienne, materialne, to jest kapłanka.
Co natomiast z tej sfery materialnej, z tego uziemienia, warto by było przełożyć na duchowość? Tu jest śmierć, typowo skorpionicze karty. Co wymaga uzdrowienia, oczyszczenia, ruch w kierunku balansu, ruch w kierunku równowagi. Co, jeśli zrobicie te kroki, będzie mogło być uwolnione, czego będzie można się pozbyć? Działanie, ale karta jest jakby w kierunku działania, czyli będzie można się pozbyć stagnacji, zatrzymania. Świetna jest ta karta. Bardzo ją lubię. Co wtedy? Coś, co już jest gdzieś tuż, tuż za rogiem, będzie mogło się w waszym życiu objawić, ale na razie nie ma jeszcze na to miejsca. To jest przejście. Takie drzwi, w ogóle bardzo artystyczne wam wyszły karty. Ciekawe, czy to będzie z wami rezonować. Jeżeli coś działacie, tworzycie, pochwalcie się proszę w komentarzu, jestem ciekawa. A te drzwi kojarzą mi się z wielkim portalem, bo to jest teraz dla mnie temat, jakby mocno z tyłu głowy go mam. Bo wypatrujcie na kanale, będzie przestrzeń, którą ogólnie można zawrzeć właśnie w tym zwrocie wielki portal. No i tam się będzie dużo działo fajnych, inspirujących, transformujących i wznoszących nas na wyższe wibracje rzeczy. Ale przejdźmy do karty. Kapłanka, która w tym duchowym aspekcie symbolizuje połączenie właśnie z tą naszą duchową sferą, z intuicją i wewnętrzną mądrością i otwarcie się na swój wewnętrzny głos naszej mądrości. W przełożeniu na aspekt ten ziemski, tutaj wymagane jest, abyście bardziej na co dzień korzystali ze swojej intuicji, bo macie ją wspaniale rozwiniętą i pewnie z niej korzystacie, ale może właśnie nie w sferach codziennych, nie w sferach życia, pracy, otoczenia, materii. Spróbujcie znaleźć też równowagę między życiem zawodowym, tym takim codziennym, jak obowiązki w domu, to co trzeba zrobić, a właśnie sięganiem po inspirację, po tą taką twórczą naszą stronę. Bo to nie trzeba być wielkim artystą, malarzem czy nie wiadomo kim, aby po prostu kreować coś pięknego, stwarzać coś wokół siebie. To może być po prostu posadzenie pięknego kwiatka w pięknej doniczce i zrobienie tego na przykład w towarzystwie fantastycznej muzyki. Coś, co jest po prostu takie dla was w waszym odbiorze piękne. Co daje wam inspirację, co wzmacnia te wasze pokłady właśnie takiego tworzenia i tego artyzmu. I kierujcie się na co dzień w tych codziennych życiowych sferach większą intuicją i słuchaniem tego swojego wewnętrznego podszeptu. Natomiast co z tych sfer codziennych można by jeszcze bardziej zaangażować w płaszczyzny duchowe?
Macie kartę śmierci, która jest bardzo często mylnie interpretowana jako coś strasznego, a to jest po prostu zapowiedź zakończenia jakiegoś etapu, transformacji czegoś w coś innego, przejście do czegoś innego. Swoją drogą ta ostatnia karta to jest właśnie karta zatytułowana Przejście. Więc możemy na to spojrzeć tak, że w tym aspekcie ziemskim ona mówi o końcu jakiejś trudności, o zakończeniu jakiejś sytuacji, które były etapem w drodze do jakiejś przemiany. Więc coś z dotychczasowych nawyków, standardów, waszych jakichś schematów po prostu już umiera, już wam nie służy i teraz możecie otworzyć się na nowe możliwości, ale teraz w przełożeniu na duchowość to widzę to tak, że znowu możecie zająć się jakby kolejnym wejściem na kolejny poziom duchowości, bo być może właśnie te sfery codziennego życia były bardzo absorbujące, może tam się dużo działo, coś trzeba było poogarniać. Teraz to się kończy i możecie znowu uwolnić się od codziennych ograniczeń, uwolnić się od tych wszystkich zajmujących myśli, spraw i oddać się znowu kolejnej duchowej przemianie, takiej tej feniksowej. To jest w ogóle motyw skorpiona, tak, transformacja. Więc tutaj myślę, że będzie, zresztą to pięknie by współpracowało z tym, że jeżeli znowu wejdziecie w kolejny jakby poziom głębokości swojego rozwoju duchowego, to jeszcze bardziej będziecie mogli korzystać z tych wglądów, potrzeb w intuicji na tym aspekcie materialnym. Co wymaga uzdrowienia? Ruch w kierunku balansu, ruch w kierunku równowagi. Być może właśnie, tak jak mówiłam, mieliście za dużo tej przyziemnej sfery, coś może was zaabsorbowało, coś może się działo takiego, że trzeba było mocno się w to zaangażować. Ale teraz już nadchodzi moment, żeby z powrotem zacząć wdrażać tą równowagę do swojego życia. Coś pewnie wymaga jakichś poprawek, coś trzeba dostosować, z czegoś zrezygnować, czegoś wprowadzić w swoje życie więcej. Przyjrzyj się właśnie swoim emocjom, swoim zachowaniom, swojemu rozkładowi dnia, tym, jacy ludzie cię otaczają, gdzie ty przebywasz, w jaki sposób, jak to wszystko się jakby bilans zrób i utrzymaj to, co wprowadza cię w stan równowagi. Posłuchaj swojego wewnętrznego głosu, aby uzyskać odpowiedź, czego na przykład wymaga dana sytuacja. Jeżeli się coś ciągle pojawia, to to woła naszą uwagę, żeby się nad tym skupić, żeby coś tam zauważyć. Ale motywem przewodnim jest, abyście w miarę starali się nie dawać siebie za dużo, nie oczekiwać zbyt wiele, nie eksploatować się za bardzo, ani też za bardzo się nie odklejać w duchowości, nie uciekać od codzienności. Wprowadźcie tą równowagę do swojego życia. I gdy to uczynicie, w tym momencie będziecie mogli pozbyć się tego niedziałania. Będziecie mogli w swoim życiu znowu jakby ten twórczy chaos uruchomić i się w to zaangażować. Bo być może te sprawy które były teraz istotne i mocno angażujące, sprawiły, że byliście tacy zdeterminowani, tacy na baczność, żeby wszystko zrobić to, co trzeba, tak jak należy, tak jak sobie wyznaczyliście, z takim zapałem. Bez planu, spontaniczne, autentyczne, le- lekkie, inspirujące i wyzwalające działanie. Znajdźcie sobie miejsce na to, aby coś takiego też wdrożyć, takimi rzeczami się pozajmować, czy tu jakieś warsztaty może, czy coś upiększycie wokół siebie, po prostu żeby wejść w taką też energię lekkości, coś, co nie jest niezbędne, ale jest po prostu przyjemne i piękne. Dzięki temu pojawi się w waszym życiu przejście. Przejście do nowego, do zupełnie nowego poziomu. To jest zaproszenie, aby spojrzeć przed siebie i zobaczyć, że te drzwi, ten wielki portal już jest, czeka, aż przejdziesz przez wszystko to, co stało na drodze do niego. Przejdziesz przez te drzwi. Będziesz mógł znowu wejść na tę drogę ekspansji swojego życia. Znowu będzie można wejść w tą taką ścieżkę odkrywania, cieszenia się tym, że jestem gdzieś, gdzie jeszcze nie byłam i mogę się rozglądać, mogę to chłonąć, mogę się tym cieszyć, napawać. Także już możecie z tych takich bardzo ułożonych, takich schematycznych struktur, które widocznie teraz były dla Was potrzebne, możecie wejść teraz w taką lekko chaotyczną, nie do końca zawsze zaplanowaną, spontaniczną, artystyczną przestrzeń. Portal takiej przestrzeni stoi już dla Was otworem, wystarczy tylko wprowadzić tą równowagę i słuchać swojej intuicji. Myślę, że dla skorpionów to nie jest nic trudnego, tylko po prostu trzeba o tym pamiętać i też nie myśleć o wszystkich innych, a na końcu o sobie. Pamiętajcie o tym, a ja czekam na Wasze komentarze, na Wasze wrażenia. Jak Wam się taki dziwny, trochę inny rozkład podoba. Czy chcecie takie, czy wolicie tradycyjne? Polubcie, zasubskrybujcie i stwarzajmy większą naszą tutaj społeczność takich fantastycznych ludzi, którzy chcą więcej, chcą się rozwijać, chcą wzrastać, chcą tworzyć wokół siebie piękny, kolorowy świat. Do następnego razu.